Tradycja palenia żuru w Wielką Środę powoli zanika, ale nie w Kątach Opolskich. Po raz trzeci mieszkańcy spotkali się, aby wspólnie przeżyć ten wielkośrodowy wieczór.
Samo palenie żuru to <laughs> symbolika jest tego taka, że zakończa się już jedzenie tego żuru w czasie tego Wielkiego Postu. No my akurat tutaj tą tradycję kultywujemy z tego względu, że zaczęła ona zanikać, bo kiedyś robiła to młodzież, było parę palenisk, no a teraz spotykamy się przy jednym wielkim sołeckim, po to też, żeby zintegrować mieszkańców.
Paulina i Weronika co roku wspólnie przygotowują kadzidełko. W Kątach Opolskich kilkanaścioro dzieci zaprezentowały własnoręcznie zrobione kadzidła.
W puszce robimy takie dziurki, dajemy szyszki, papier jakiś, żeby to się zapaliło.
Ile zajmuje właśnie takie przygotowanie?
20 minut, pół godziny.
Śrubokręta i młotka.
Z czego właśnie przychodzicie?
No, żeby ze znajomymi pogadać, spotkać się z innymi.
Co jest właśnie brane pod uwagę właśnie w ocenianiu tych kadzideł?
Ja myślę, że przede wszystkim pomysłowość. Wiadomo, nie da się wszystkich nagrodzić, mimo że wszystkie kadzidła są świetne, ale zawsze gdzieś tam znajdą się takie oryginalne, które wymagały jednak trochę pracy.
W tym roku gospodynie z Kątów Opolskich przygotowały 50 litrów żuru.
Przygotowałyśmy na dzisiaj żur według naszej receptury, kawę, herbatę i pyszną kiełbasę.
Skąd właśnie ta receptura?
Receptura jest nasza, same ją wymyśliłyśmy. Żurek jest taki tradycyjny, tyle że jest bogaty. Ma w swoim składzie kiełbaskę, boczek wędzony, warzywka, majeranek, czosnek, no i oczywiście zakwas.
Wielka Środa jest na Śląsku nazywana Żurową. To dzień, w którym kończy się przedświąteczne porządki oraz żegna się z potrawami jedzonymi w okresie Wielkiego Postu, żurem i śledziami.